Witajcie serdecznie, zapraszam na recenzję kolekcjonerskich LEGO minifigurek. Tym razem seria z roku 2013, seria numer 10, jubileuszowa, dlatego tutaj, jak widzicie, opakowanie jest w kolorze złotym. Numer katalogowy 71001. Wybrane postaci na przodzie opakowania się znalazły. 16 figurek do odnalezienia. Tył opakowania standardowy. Powiem także, że nadal figurki produkowane są w Chinach i raczej myślę, że w tej kwestii niewiele się zmieni. Przejdźmy zatem do zawartości już opakowania, do ulotki, która oczywiście zawiera spis wszystkich figurek. Bardzo ciekawa seria moim zdaniem, bardzo udana. Naprawdę jest tutaj z czego wybierać. Moją minifigurką jest natomiast figurka numer 7, kobieta przebrana za pszczołę. Tak to się tutaj przedstawia. Natomiast z drugiej strony, o dziwo, nie ma instrukcji, jak złożyć poprawnie figurkę, ale jest tutaj reklama figurki unikatowej, która została wyprodukowana w małej ilości i jest do odnalezienia właśnie na całym świecie, właśnie w tej 10. serii, figurka o nazwie Mr. Gold. Tak ono tutaj wygląda. No i sama nasza figurka, czyli kobieta przebrana za pszczołę. Może na początku gadżet w postaci garnuszka. Garnuszek ociekający miodkiem i jest tutaj także namalowana, nadrukowana pszczółka. Sam ten element, uważam, jest bardzo ciekawie zrobiony. Charakterystyczny dla tej postaci oczywiście, bardzo się wpasowuje idealnie w tą postać. Pod spodem oczywiście mamy otwór na studa. No i w środek możemy coś również włożyć. Nie ma także właśnie problemów, żeby ten garnuszek przyczepić sobie do podstawki. No i nasza figurka. Przy okazji ułatwia mi tutaj zamieszczone skrzydełko, ułatwiają mi tutaj jej prezentację. Tors, a także nóżki posiadają tutaj trzy pasy łącznie, dwa na torsie, jeden na nóżkach. Te pasy są troszeczkę tak ząbkowane na górze, na dole, każdego z nich. Charakterystycznie powiedziałbym taki motyw dla pszczoły. Mi się to osobiście bardzo podoba. Dłonie są czarne.
Z tyłu na torsie nie ma żadnego nadruku. Jeśli chodzi o nakrycie głowy, no to tutaj mamy coś w stylu nawet powiedziałbym kasku, bo cały tył tutaj jest zakryty, albo czapka powiedzmy, czapka z czułkami w kolorze czarnym. I ten element, warto o tym wspomnieć, jest wykonany z gumy, jak widać. Czułki również, całość jest odlana z gumy. No i jeśli chodzi o główkę naszej postaci, tutaj jest ona bardzo dobrze widoczna. No mamy kobiecą twarz, rzęsy pociągnięte ładnie, na ustach troszeczkę szminki, policzki, troszeczkę pudru różowego delikatnego. No i powstała bardzo fajna, sympatycznie uśmiechnięta twarz kobieca. Bardzo fajnie wykonane. No i właśnie te skrzydełka, które już przed chwilką mogliście zobaczyć. Skrzydełka są wykonane z białego, aczkolwiek taki jest to mleczny, biały plastik, które uważam idealnie pasują dla tejże postaci przebieranej, jakby nie patrzeć. Tak to tutaj wygląda w całości. No i podsumowując, uważam, że figurka jest bardzo, ale to bardzo udana i idealnie wpasowuje się do pozostałych postaci, właśnie, które mają za zadanie symbolizować przebranego minifiga za jakiegoś owada, za jakieś zwierzę i tym podobne. Także jak najbardziej Wam polecam, żegnam się z Wami, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!